Cześć, tu Bartek z Prodio. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o nowej aktualizacji, w której udostępniamy Wam nowy tabelaryczny widok planowania, który jest tak przejrzysty i intuicyjny, że planowanie zamówień będzie teraz jeszcze prostsze. Bez zbędnych ceregieli przejdźmy do sedna. Sprawdźmy, co nowe planowanie ma do zaoferowania. Po pierwsze, w nowym widoku możemy zmienić typ operacji oraz jednostkę szacunkowego czasu, co oznacza, że teraz możemy błyskawicznie zmieniać zdanie i dostosować się do potrzeb produkcji, bez konieczności zmieniania tego w technologii produktu. Kolejna funkcja pozwala podejrzeć obłożenie maszyn. Jednym kliknięciem będziecie w stanie zobaczyć, ile zleceń jest już zaplanowanych i czy zmieści się kolejne. Nowy widok pozwala na zmianę kolejności zadań na maszynie prosto z tego poziomu. Wystarczy jedno kliknięcie, żeby zobaczyć, jak aktualnie są poukładane zlecenia produkcyjne i pozmieniać kolejność, aby ułatwić Ci ustalenie priorytetu produkcji. Na koniec, jakby było tego mało, możecie podejrzeć szczegóły całego zamówienia. Żadnych tajemnic, żadnych ukrytych niespodzianek, wszystko jak na dłoni. Spróbujcie sami i przekonajcie się, że nowa aktualizacja Prodio to coś, co warto zobaczyć na własne oczy. Życzymy Wam sukcesów w zarządzaniu produkcją i do zobaczenia przy kolejnych aktualizacjach. Cześć!